Na całym świecie istnieje zwyczaj, że przy ważnych uroczystościach rocznicowych, państwowych i wojskowych towarzyszy asysta honorowa złożona z żołnierzy. Funkcję tę zawsze pełnią specjalnie dobrane oddziały. Już w Polsce w okresie pierwszych Piastów drużyna książęca pełniła rolę reprezentacyjną. Później w wieku XVII powstała Gwardia Królewska złożona przeważnie z nielicznych oddziałów cudzoziemskich. Napoleon zaś do celów reprezentacyjnych utworzył jednostkę szwoleżerów składającą się z polskiego pułku Gwardii Konnej. Kilka lat później tworzy Gwardię Honorową, z której powstała w Armii Królestwa Polskiego Gwardia Królewska. Ostatnim oddziałem reprezentacyjnym przed ostatecznym rozbiorem Polski była utworzona z uczącej się młodzieży Gwardia Honorowa.
Pluton, spocz!
Kompania, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj broń! Na prawo, chodź! Panie poruczniku, melduję kompanię gotową do treningu. Czołem, żołnierze! Kompania, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Kompania, chodź! Celem dzisiejszych zajęć jest przygotowanie kompanii do uroczystości powitania kanclerza Niemiec Helmuta Kohla.
Dopiero w 1918 roku po odzyskaniu niepodległości w Wojsku Polskim powstają dwa oddziały reprezentacyjne – Kompania Zamkowa i Szwadron Honorowy. Były one pod oddziałami przybocznymi prezydenta Rzeczpospolitej. Obie kompanie swoje zadania wypełniały do 1939 roku. Między innymi uczestniczyły w zaprzysiężeniu kolejnych prezydentów, a w 1925 roku w odsłonięciu grobu nieznanego żołnierza. Od października 1944 roku w jednostce reprezentacyjnej występowały kobiety z batalionu fizylierek, które oprócz asysty honorowej pełniły wartę przy grobie nieznanego żołnierza. Dodatkowo garnizon warszawski wystawiał na uroczystości państwowe i wojskowe szwadron reprezentacyjny i kompanię honorową. Dopiero w 1954 roku powstała prawdziwa kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego. 15 lat później utworzona została także kompania wart honorowych. Jej żołnierze pełnili wartę przy grobie nieznanego żołnierza. Dziś funkcje reprezentacyjne spełniają trzy kompanie. Ta, która bierze udział w najważniejszych uroczystościach, składa się z najstarszych żołnierzy. W tym czasie dwie pozostałe kompanie zdobywają niezbędne umiejętności na uroczystościach o mniejszym znaczeniu.
Baczność! Na ramię! Broń! Na wprost! Marsz! Baczność! Na prawo! Patrz! Stój! W tył! Zwrot! Szable!
Łóż!
W każdej z trzech kompanii służy 8 oficerów. Są absolwentami wyższych szkół oficerskich. Oprócz wyszkolenia wojskowego, każdy z nich musi opanować sztukę władania białą bronią i nauczyć się reprezentacyjnego kroku marszowego. Żołnierze w tej jednostce służą 15 miesięcy. Przyjmowani są do niej tylko ochotnicy, którzy mają nienaganne zdrowie, dobrą prezencję i około 185 cm wzrostu. Z nich dopiero po 10 miesiącach ciężkiego treningu tworzy się kompanię, która uczestniczy w najważniejszych uroczystościach państwowych i wojskowych.
Kompania, spocznij! Kompania, patrz! Na ramię, broń! Prezentuj, broń! Na prawo, patrz! Na środek. Uwaga, witamy się. Czołem żołnierze.
Od 1973 roku żołnierze Kompanii Reprezentacyjnej Wojska Polskiego występują na uroczystościach w umundurowaniu trzech rodzajów sił zbrojnych: czarnym marynarki wojennej, stalowym lotników i podstawowym zielonym wojsk lądowych. Jest ciekawostką, że tradycyjne czapki rogatywki zostały w kompanii przywrócone już w 1982 roku. Mimo że treningi ogólne trwają kilka miesięcy, to przygotowanie do każdej uroczystości zajmuje jeszcze około 10 godzin. Tylko prasowanie munduru trwa około 2 godzin, a kanty w spodniach muszą być dokładnie zaprasowane. Ci żołnierze muszą wyglądać zawsze nienagannie.
Czwarty pluton, baczność! Na korytarzu do kręcenia butów w szeregu zbiórka!
Czyszczenie butów początkującemu żołnierzowi zajmuje nawet 40 minut. Ale oni potocznie mówią, że butów się nie czyści, a kręci. Służą do tego grzybki z waty i pasty. Aby nabrały połysku, należy je opalić na przykład zapalniczką. Każdy z butów ma 36 gwoździ wbitych w podeszwę i podkówkę. Para waży około 2 kg. Każdy z żołnierzy kompanii reprezentacyjnej podczas służby zużywa 3 pary takich butów. Przed uroczystością raz jeszcze sprawdza się wygląd i ubiór. Są tym pododdziałem, który najczęściej wszyscy oglądają. W ciągu ostatnich 10 miesięcy służby ci żołnierze uczestniczyli w 337 uroczystościach państwowych i wojskowych. Dla nich 25 niedziel było dniem zwykłej służby. Pomimo doświadczenia i ich nie opuszcza trema. Jedynym odstępstwem od regulaminu, gdy dokuczają upały, mogą być tylko podwinięte rękawy koszul pod mundurem. Bez względu na pogodę zawsze są eleganccy. Nie ma żadnych ulg dla oficerów. Zawsze muszą być przykładem dla swoich podwładnych.
Dobrze, podaj pas. I teraz proszę.
Oficerów od żołnierzy wyróżnia broń boczna, szabla i długie buty.
Na ramię! Wróć! Kompania! Patrzeć! Na ramię! Hej! Do nogi! Hej! Kompania spocznij! Czwarty pluton spóźnia się z chwytem. Drugi, trzeci, twardziej te tempa, twardziej, dynamiczniej. Tak robiliśmy to dzisiaj rano na treningu. Kompania, patrzeć! Na ramię! Hej! Prezentuj! Broń! Na prawo, patrz! Panie kanclerzu, dowódca kompanii porucznik Krysz melduje kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego do powitania.
Czołem, żołnierze!
To był fragment ostatniej próby przed kolejną uroczystością. Wtedy możliwe były jeszcze małe poprawki. Później już tylko przejazd na miejsce zbiórki.
Czytać książkę, ale przy okazji tej piosenki formacji Niedługich Schabów chciałabym przypomnieć, że
W podstawowym składzie kompania liczy 79 żołnierzy. W jej skład wchodzą dowódca, poczet sztandarowy, a przy uroczystościach państwowych poczet flagowy. Również przy asyście kompanii odbywają się powitania i pożegnania prezydentów, szefów rządu, koronowanych głów i dowódców wojskowych.
Panie kanclerzu, dowódca kompanii porucznik Krys melduje kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego do powitania.
Zazwyczaj uroczystości trwają około godziny, ale pierwsza kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego uczestniczyła w głównych obchodach roku katyńskiego. Odbyły się one na terenie Federacji Rosyjskiej w Lesie Katyńskim i trwały ponad 3 godziny i 30 minut. Tę kompanię od jej poprzedniczek wyróżnia to, że nigdy nie witała koronowanej głowy, a powitanie w Polsce kanclerza Niemiec było jednym z ostatnich wystąpień reprezentacyjnych żołnierzy przed odejściem do rezerwy.
Dziękuję, Darek. Dziękuję koledzy, miłego dnia.
Tradycją stało się, że ostatnie wystąpienie żołnierzy odchodzących do rezerwy odbywa się na placu Józefa Piłsudskiego w Warszawie. W hołdzie poległym za ojczyznę składają wieńce i kwiaty na płycie grobu nieznanego żołnierza, a uroczystość kończy pokaz musztry paradnej i defilada ich następców. Dla rezerwistów pozostaje już tylko wspomnienie o służbie w pierwszej kompanii reprezentacyjnej Wojska Polskiego.
Cześć chłopak.